Dobry wieczór Państwu, witam w codziennym naszym programie i witam również naszego gościa, który ponownie zasiada na naszej czerwonej kanapie, pani mecenas Joanna Gwóźdź, ekspert od zabezpieczeń majątkowych i kwestii spadkowych. Witamy Panią serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzisiaj porozmawiamy o dosyć, jakby się wydawało, kontrowersyjnym temacie. Będziemy mówić o tym, dlaczego nie warto przepisać dom na nasze dzieci.
Wydaje się nam wszystkim, że byłoby to najlepsze rozwiązanie, żeby zapisać dom na dzieci, bo dokładnie chcemy, żeby oni dziedziczyły ten dom, żeby byli właścicielami po naszej śmierci i tak nam się wydaje, że to będzie najkorzystniejsze rozwiązanie.
No właśnie, bo kochamy nasze dzieci, chcemy im zabezpieczyć przyszłość.
Otóż, proszę Państwa, okazuje się, że nie jest to najkorzystniejsze rozwiązanie. Po pierwsze dla nas jako rodziców, a po drugie dla dzieci. I podam Państwu parę przykładów, żeby to zobrazować, bo to najlepiej jest zrozumieć, dlaczego nie warto. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Przepisujemy dom na syna, syn świetnie zarabia, jest odpowiedzialnym człowiekiem, ma żonę, dzieci, wszystko się układa wspaniale. I syn ginie w wypadku samochodowym, więc kto dziedziczy automatycznie ten dom? Jego żona, nasza synowa. Czy my chcemy, żeby nasza synowa dziedziczyła nasz dom, na który pracowaliśmy całe swoje życie? No prawdopodobnie nie, bo mamy wnuki.
Czasem.
Jak nie mamy wnuków, no to jest inna sytuacja. Ale ja zakładam tutaj, mówiąc o takiej standardowej rodzinie, rodzice, dzieci, dwójka dzieci, no może więcej i tak dalej, ale że są te dzieci.
Znaczy wnukom pewnie byśmy przekazali, ale żona syna się pewnie wyjdzie za mąż.
Mąż wnukom, tak, ale nie synowej, tak? Co w sytuacji, kiedy nasza synowa ponownie wychodzi za mąż? Ten dom przechodzi w ręce obcego człowieka i na pewno tego nie chcemy. A następny przypadek może być taki, że syn jedzie samochodem i powoduje wypadek, uderza w autobus pełen dzieci, jakaś wycieczka.
Mimo że to jest syn bardzo odpowiedzialny, spokojny człowiek, wypadki się zdarzają.
To samo, ten sam scenariusz. Odpowiedzialny, tak, świetna kariera i tak dalej, i tak dalej. I ginie, na przykład czy ginie, czy nie giną w wypadku samochodowym dzieci, są ranne dzieci, rodzice, tak, rodzice wnoszą sprawę przeciwko naszemu synowi z rzędu 20 milionów dolarów.
Czy ktokolwiek inny.
Ten dom, który my przypisaliśmy na niego, jest częścią jego majątku, a więc dostępny dla jego wierzycieli.
Mhm.
A
Czyli przechodzi w obce ręce wtedy.
przechodzi w obce ręce. To jest nasz dom, nasz dobytek, tak?
Mhm.
Następna sprawa jest taka, że w momencie, kiedy przypisujemy dom na dzieci i po naszej śmierci te dzieci chcą sprzedać ten dom, będą obciążone bardzo dużym podatkiem od wzbogacenia. Jeżeli ten dom odziedziczą, ten podatek od wzbogacenia będzie minimalny albo żaden.
Mhm.
Także tutaj też są niuanse z tym, żeby to obliczyć. Oczywiście ja muszę się z klientami spotkać, zobaczyć, za ile oni kupili dom, za ile ten dom będą sprzedawać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Jest szereg różnych tutaj takich no, podpunktów, które trzeba poruszyć z klientem.
Mhm.
Dlatego, tak jak Państwo wiedzą, ja oferuję zawsze konsultację bezpłatną, żeby zobaczyć, co ja mogę zrobić dla klienta indywidualnie I pod oczywiście.
I każdy przypadek jest inny, trzeba usiąść z klientem, przedyskutować, ale zawsze można do pani Joanny Gwóźdź, proszę Państwa, zadzwonić.
Oczywiście, oczywiście tak.
Pierwsze konsultacje są płatne, potem można się zdecydować, przepraszam, bezpłatne konsultacje, potem można się zdecydować, co dalej robić.
Bezpłatne.
Oczywiście pani mecenas Gwóźdź pomaga w tym. Ale wróćmy do tematu, nie przepisujemy, najlepiej nie przepisać domu na nasze dzieci, ale ciągle chcemy, żeby po naszej śmierci dzieci odziedziczyły jednak majątek, dom, na który pracowaliśmy przez całe życie z myślą o dzieciach. Jak to zrobić w bezpieczny sposób? Czy są jakieś sposoby prawne na zabezpieczenie tego majątku, przekazanie go dzieciom?
Tak, no przede wszystkim musimy mieć testament, o którym mówiłam w poprzednich programach.
Mm.
Testament to jest numer jeden. Żeby zabezpieczyć naszą nieruchomość, jedyną taką możliwością to jest ustanowienie trust, o której też już wspominałam. To jest trust, który irrevocable, czyli ta nieodwołalna trust, ale proszę się nie bać tego, to nie jest nic złego dla rodziców, dla tych osób, które przepisują ten dom do trust na rzecz dzieci. Naprawdę tu się nic nie zmienia, żadna sytuacja.
Czyli w momencie, gdy jest jakaś sytuacja wypadkowa, wypadek, który syn...
Ten dom będzie chroniony.
Okej.
Ten dom jest jakby, trust polega na tym, że to tak jakbyśmy zawiązywali korporacje, czy jakiś taki, podpisywali rodzinny kontrakt między nami a dziećmi. I ten dom przechodzi, jest Jan Kowalski, Janina Kowalska, tak? Jest akt własności na dom. W momencie, kiedy my przepiszemy do trust, to będzie Jan Kowalski, Janina Kowalska Trust.
Mhm.
I to jest oddzielna osoba prawna z odrębnym numerem identyfikacyjnym podatkowym.
Mhm.
I to już nie widnieje pod Social Security taty i mamy.
Mhm. Mhm.
I dzieci widnieją na akcie własności tylko jako jakby menadżerowie tego trustu.
Aha.
Także tu nie ma czego się bać, dalej rodzice są właścicielami domu, dalej mogą mieszkać, nikt nie ma prawa ich wygonić, a do momentu, kiedy obydwoje nie umrą, bądź mogą sprzedać ten dom.
Dalej mogą mieszkać w nim. Mhm. Mhm.
Jeżeli będą rodzice chcieli sprzedać dom za życia, też mogą ten dom sprzedać za życia.
Mhm. Mhm.
Tu nie ma żadnych tutaj przeciwwskazań na to. Ale dzieci, dziedzicząc dom z trust, czyli po śmierci rodziców, mają tutaj dużą właśnie, duży benefit z tego podatku od wzbogacenia, o którym mówiłam. Nie będą musiały zapłacić tego podatku od wzbogacenia.
Czy nie muszą płacić? Mhm.
No i przez całe życie rodziców ta nieruchomość jest zabezpieczona przed wysokimi rachunkami szpitalnymi. Rodzice muszą mieć operację, nie mają ubezpieczenia.
Mhm.
Ten dom jest jakimś tam potencjalnym
Mhm.
majątkiem, na który może wejść szpital.
Mhm. Czy tak jest tak samo w przypadku nursing home, gdy rodzice są już starsi, idą do nursing home, to strasznie dużo kosztuje, wtedy zazwyczaj dom przechodzi, czy cały majątek przechodzi.
Ten dom będzie chroniony. Tak. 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 Tak, tylko proszę pamiętać, że tą trust, ten dom, żeby był chroniony przed nursing home, musimy zrobić przynajmniej 5 lat przed pójściem do nursing home.
Mhm.
Także nie czekajmy zbyt długo.
Mhm.
Ja zawsze mówię, nie czekajmy zbyt długo i zadaję zawsze pytanie, kiedy warto jest zrobić trust?
No właśnie, to takie było moje pytanie.
5 lat przed pójściem do nursing home, czyli nie wiemy kiedy, czyli jak najszybciej.
Mhm. Mhm. Czyli nawet jeżeli dzieci mają 2-3 latka, czy to...
Nie, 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 2-3 latka absolutnie nie. Ja mówię trust, irrevocable trust jest dla osób głównie, to wszystko zależy też od zdrowia i od sytuacji rodzinnej, ale ogólnie mówiąc 60 plus.
Mhm.
Ale poniżej 60 roku życia są inne możliwości zabezpieczenia swojego majątku i ja myślę, że poruszymy to może w następnym temacie, żeby nie wprowadzać za dużo nowości.
Oczywiście należy pamiętać, że każdy przypadek jest inny. My tutaj rozmawiamy o takim modelu rodziny 2+2, w której dzieci pracują, wszystko jest ok, ale są też takie rodziny, w których zdarzą się nieszczęśliwe wypadki, na przykład dzieci są z jakiegoś powodu niepełnosprawne, czy co w takiej sytuacji robić? Czy można też założyć trust z myślą o tych dzieciach?
Oczywiście można założyć trust, ale to jest bardziej skomplikowane, także tutaj mówię, proszę, proszę dzwonić po konsultację, bo trzeba omówić taki specyficzny przypadek. Każdy, mówię, no są różne przypadki. Dziecko niepełnosprawne, dziecko jest narkomanem, nadużywa narkotyków, alkoholikiem, nie chcemy przekazać im domu.
Mhm.
Także to są bardzo takie subtelne, no, indywidualne sprawy. Tak jest oczywiście rozwiązanie. Można, przede wszystkim musimy w takich sprawach zapobiec sprawie spadkowej. Więc trust tutaj już dla tych rodzin jest nieunikniona, żeby po prostu zabezpieczyć te dzieciaki, co mają problemy, bądź nie przekazać majątku dzieciom, które wiemy, że ten majątek roztrwonią.
Mhm. Roztrwonią, właśnie. Czyli najlepiej skontaktować się z panią mecenas telefonicznie, można porozmawiać, przedstawić sytuację, jak ona wygląda.
Zapraszam.
I może przypomnijmy jeszcze, dlaczego chcemy uniknąć sprawy spadkowej.
Dlaczego chcemy uniknąć sprawy spadkowej? No przede wszystkim, żeby uniknąć niechcianych, niepożądanych
Kosztów.
kosztów sądowych. Nie chcemy uniknąć problemu właśnie z rodziną, tak jak mamy, czy ktoś jest, nie chcemy przekazać tego majątku ludziom, którzy mają prawo do dziedziczenia. Tutaj musimy uniknąć sprawy spadkowej.
Mhm.
Wielu z nas tutaj w Stanach nie ma rodziny najbliższej. Nasza rodzina, gdzieś jacyś kuzyni, kuzynki są w Polsce, których nawet nie znamy.
Mhm. Mhm.
W momencie, kiedy nie mamy testamentu, ci ludzie mają prawo do dziedziczenia.
Mhm.
Czy my to chcemy? Prawdopodobnie nie. Tak? Także, no i przede wszystkim długi. Po naszej śmierci wierzyciele mogą nałożyć na spadek dług wejść na spadek i obciążyć i ten majątek przepadnie.
Mhm. Mhm. I w momencie, gdy mamy trust, jest to bardziej regulowane.
W momencie, kiedy mamy trust, unikamy sprawy spadkowej. To jest pierwsza zaleta trust.
Mhm.
Unikamy sprawy spadkowej. Nie musimy przechodzić przez sąd, czyli unikamy wysokich kosztów sądowych, zaoszczędzamy bardzo dużo czasu na tym, ponieważ załóżmy mamy kupca na dom. W momencie, kiedy musimy przeprowadzić sprawę spadkową w sądzie, to zajmuje minimum 6 miesięcy. W momencie, kiedy nie mamy testamentu, my musimy jeszcze występować o pozwolenie, żeby ten dom sprzedać, czyli następna petycja, następne koszta i następny czas, miesiące.
Mhm.
Sądy działają bardzo wolno. W momencie, kiedy mamy trust, proszę Państwa, możemy to zrobić praktycznie automatycznie.
Mhm.
Tato, mama umiera, mamy kupca, wiemy, że ten dom ktoś chce kupić z sąsiadów, możemy podpisać kontrakt w przeciągu paru dni.
Mhm. Czyli jaki z tego wniosek? Przezorny, zawsze ubezpieczony.
Dokładnie.
Proszę Państwa, cieszymy się, że mamy Panią mecenas Gwóźdź w naszym programie. Dowiadujemy się o takich praktycznych sprawach.
Ja się cieszę, że mogę pomóc.
No, bardzo się cieszymy, że możemy z Panią na te tematy rozmawiać, bo jak widać można zapobiec wielu problemom, utracie czasu
Można. Mhm. Czy stres po śmierci, po śmierci przeprowadzać tą sprawę spadkową, to ja to mam na co dzień, także naprawdę, jeżeli możemy, to umilmy ten czas naszym dzieciom i rodzinie.
i stresowi, tak. Uniknijmy problemu.
Dokładnie.
Serdecznie dziękujemy za kolejny program i zapraszamy oczywiście na następne programy.
Ja dziękuję bardzo.